E, w tym momencie oni stają przed tymi wszystkimi zabudowaniami. Jeden gościu wychodzi naprzód i zaczyna drzeć ryja. I wrzeszczy tak. I teraz, wieśniaki, ja chcę wiedzieć, który skubany cwaniak walił do moich ludzi? Cisza.
Taki świerszczyk w tle.
<laughs> Taki wiesz, jak na dzikim zachodzie, taka kulka w ogóle przelatująca, nie?
Nikt, nikt się nie odzywa, nikt się nie wychyla. No, póki co, no to są mądrzy ludzie, tak? Apokalipsa nie pozwoliła, żeby debile przetrwali.
Zdziwiłbym się, jakby ktoś się wychylił.
Kto się będzie wychylał, tak? Ale gościu wrzeszczy dalej. Skoro jesteście tacy cwani i nikt nie chce ze mną dyskutować, to ja będę dyskutował z wami.
Wrób Jamesa, Kanuban, wrób Jamesa, wrób Jamesa, wrób Jamesa.
Dobra, Rudi, mam pytanie. Czy jak strzelę do niego, to oni się dowiedzą, gdzie jestem?
Eee, prawdopodobnie tak.
No to nie.
Wrób, wrób Jamesa, strzel w śmietnik, za którym się on chowa.
<laughs>
Zginie, będzie z głowy. Tak czy tak z nami nie gra. No, zostaniemy w dwójkę.
Więc
Zabierzemy jego kałacha. No.
Chyba że gangerzy szybciej będą.
Ganger, który zdaje się być szefem tej grupy, odwraca się do, odwraca się do swoich ludzi i wykonuje taki szybki gest głową, takie skinienie. Widzisz, że dwóch chwyta swoją broń, to są pompki,
O fuck.
e, i rozchodzi się po całym, e, po całym tym, e, po całej tej wiosce, próbując szukać, e, szukać winnych. No nie trwało to długo, e, a wyciągnęli za szmaty zza śmietnika e, Jamesa.
Jamesa. No i dobrze. Znaczy się, no.
Cały obolały, w podniesionych ranach. Biorą go, rzucają na ziemię przed tym szefem. Szef bierze od jednego ze swoich ludzi pompkę i wrzeszczy dalej. Ten jebany frajer nie jest jednym z was, siury! Wiem, bo bym go frajera poznał! Mordę wam, jakby przyjechał z Salt Lake City. Więc daję wam ostatnią szansę. Bo ten frajer ma kałacha. Wydajcie snajpera, Albo frajera łeb będzie robił za nową farbę naścienną. I przeładowuje pompkę. KanuBan, robisz coś?
Gdzie ja jestem, Rudy?
Dodam, że Poliwus chyba właśnie poszedł.
Gdzie ja jestem?
Napisał na czacie, że zmyka na chwilę.
No.
No coś go też rozłączyło na Aptulu, więc auć.
Rudy, gdzie ja jestem?
Jedziesz.
No ale ja, ja jestem z Detroit, no. Ja potrafię siódme poty wycisnąć z tego samochodu.
No ale mimo wszystko jechałeś y, jakiś czas, nie wiedząc, że oni cię już nie ścigają. Teraz się cofasz, oni mają na to przewagę czasu.
No nieprawda. No niedużo. No dawaj, ja mam...
No ale dobrze, wrzucę na wypatrywanie.
Ja mam gówniany samochód, no. <laughs> Magiczny. Mogę?
No.
Makapka, uwaga. Pak dwadzieścia, dobra, kij z tym.
<laughs>
<laughs> No dobra, to w takim...
To rzeczywiście kij z tym.
Znaczy się, no, <laughs> bo rzuciłem dziesięć, osiemnaście i dwadzieścia, no.
<laughs>
Ten śmiech wszystko mówi za siebie.
Dobra, ja wam powiem, ja wam powiem, co się stało, bo, bo... <laughs> bo to aż się prosi, nie?
No dawaj.
Ja kazałem Borówie rzucić na wypatrywanie, czy zobaczy gangstera, bo jak powiedziałem, goniło go dziesięć motocyklistów, ale do wiochy wróciło dziewięć.
Ku.
Jeden został, żeby pilnować. I on się zabunkrował na, na szosie. I e, ja mu rzuciłem na strzał, skoro Borówa go nie zauważył, czy uda mu się strzelić, zastrzelić Borówę.
I mi trafił w główkę.
Więc rzucam turlu turlu, wychodzi mi siedemnaście. No na broni to już jest zacięcie i trzeba rzucić na potwierdzenie zacięcia. Turlu turlu dwadzieścia, broń eksploduje mu w ręce, Magnum czterdzieści eksplodował mu w ręce.
No i dobrze, ganie. No.
Ekstra. I co się z gościem stało?
Widzisz? No.
E, to ma poranioną dłoń.
Dokończ.
Zobaczmy, czy ma drugą broń. Nie, nie ma, będzie czekał na ciebie z nożem. <laughs>
Dobrze, przyjadę, przyjadę z Kubańca, zrobię mi za lakier do samochodu. Dobrze.
Ona podjeżdżasz i rzeczywiście widzisz, że na środku drogi stoi jakiś facet.
Znaczy się, ja, ja, ja nie podjeżdżam i nie się nie zatrzymuję, tylko ja wjeżdżam, ja, widziałeś intro do Borderlandsa? Tak jak ten skak wychodzi na ulicę i nagle ta ciężarówka.
No.
No, coś takiego.
No ale wiesz, że on stoi w tym momencie ze swoi- za swoim motorem, tak? Robił, zrobił sobie z niego taką barykadę.
Aha, a ominę go, czy nie?
Możesz go minąć, ale to będzie bardzo trudny test y, prowadzenia samochodów.
A jak nie wyjdzie, to wjadę w niego.
No i prawdopodobnie uszkodzisz samochód i w dodatku jeszcze motor i wszystko eksploduje najlepiej.
No nie, kurde, to się... Um, <laughs> dobra, no to dobra. Y, mogę dać po klockach, czy też muszę zdać test? Muszę zdać test, żeby dać po klockach, nie?
Nie no, po klockach dać możesz, bo to jest akurat łatwe.
Je, jest wystarczająco blisko, żebym go zastrzelił. Jest wystarczająco daleko, żeby do mnie nie dobiegł? A ja zdążyłem go zastrzelić?
No jest jakieś pięćdziesiąt metrów od ciebie.
Czekaj, szybka orientacja, ile to jest pięćdziesiąt metrów. Dobra, to, no to ja oczywiście na odległości tych pięćdziesięciu metrów się zatrzymuję, nie? I wysiadam z samochodu, wyciągam Springfielda mojego i robię, yy, znaczy się, ma, mia, przeładowanie, przymierzenie strzału.
Okej, dobra, no to w takim razie poproszę rzut.
A więc jeden i jedenaście.
Wow. Dobra, czekaj, rzucimy teraz na jedną, na sprawdzenie, w co oberwał.
Mogę mu zrobić łeb z arbuza, znaczy arbuza z, z łba.
Czekaj, czekaj.
Łeb z arbuza, kurde. Bar.
Lewa ręka!
Lewa ręka, dobrze, nie ma już ręki, dobrze. Znaczy się, ale...
Jak nie ma ręki, to jest, to było obrażenie ciężkie.
Ale no, no znaczy się no, ale nie wyrzucił tego noża z ręki, no.
Nie, czemu go prawej?
Ale on jedną ma sparzoną, jedną, on nie był lewo...
No przecież on ma jedną spaloną. No.
A, istotnie, no tak, prawda. Dzięki za przypomnienie.
Hmm. No właśnie.
E, dzięki za przypomnienie. No tak, no to wypuszcza ten nóż z ręki. I widzisz, że podlatuje do motoru i będzie próbował w tej turze odpalić.
No, czyli on próbuje odpalić, tak?
Zobaczymy. Tak, zobaczymy, czy mu się to uda.
Nie uda mu się.
A siedem, dziesięć, dziesięć. No udaje mu się odpalić motor.
No i co robi?
<laughs> I, i zaczyna spieprzać.
Aha, no to dobra, no przeładowanie, przymierzenie strzału. Pff.
Okej, dobrze. No to poproszę w takim razie jeszcze dwa ka dwadzieścia.
Ale... No dobrze. jeden i piętnaście.
No. <laughs> Okej, trafia. Teraz rzucę tylko w co. siedemnaście. Prawa noga.
No weź, ale on...
Prawa...
Nie, to musi zlecieć z motoru.
Prawa noga jest na motorze.
Prawa noga to jest skrzynia biegów, no.
Ja mu teraz tylko rzucę. Jeżeli wypadnie nisko, to albo trafisz w, w jakąś ważną część motoru i ją uszkodzisz, albo gościu zleci z motoru.
Niech spanie z motoru, ja chcę go zabić, kogoś.
Wyleciało osiem, zleciał z motoru. Ma dwie ciężkie i jedną lekką.
Dobrze. Jak jest daleko?
Motor się gdzieś dalej poturlał.
Jak jest daleko?
No teraz jest od ciebie jakieś sto metrów.
Podje- wsiadam do samochodu, podjeżdżam.
Może siedemdziesiąt.
Wsiadam do samochodu, podjeżdżam na odległość koło czterdziestu metrów, wysiadam, przeładowanie, przymierzenie strzału. Na brutala. Walka dystansowa, normalnie jak secesyjna. Dawaj.
<laughs> Kiedy wsiadasz do samochodu, widzisz, że gościu wstaje i kuśtykając próbuje odbiec. Ucieka po prostu na piechotę <laughs> wzdłuż autostrady.
Ale... Kurde, ja mam taką ochotę, żeby z niego zrobić ciaplitę na mojej masce, ale boję się, że rozwalę samochód.
No wiesz, kiedy był na motorze, to był zagrożeniem. Teraz jak już ucieka na pieszo, to możesz go rozjeżdżać, jak ci się żywnie podoba. To będzie problematyczny test prowadzenia samochodów.
Ale... Ale mam pytanie, czy jest możliwość, że on mi uszkodzi ten samochód mocno?
Raczej nie.
Dobra, no to jedzie.
Najwyżej ci wgniecie maskę.
No dobra, jedzie, zrobię z niego...
Wyklepie się, co?
Kurde, samochód pacyfistów, a je i będzie jeszcze gościu na masce rozpaćkany. <laughs> Dobra, jedziemy.
Wkomponuje się w kwiaty.
Czekaj, czekaj, mam pytanie.
No.
Czy mo- motor jest sprawny?
Mm, tego nie wiesz, nie jesteś w stanie tego ocenić na pierwszy rzut oka.
No to najpierw podjeżdżam do motoru i sprawdzam, czy jest sprawny. Ten niech se ucieka tak, czy tak go przyjadę. <laughs> Albo nie, czekaj.
Wygląda na sprawny.
Dobra, no wsiadam do samochodu i jadę dalej go przejechać.
<laughs> Okej, rzuć mi problematyczny w takim razie na prowadzenie pojazdu.
pięć, siedemnaście, trzy, dobra, jest nowy lakier.
Znowu samochód zniszczysz.
No, słuchaj, jaka akcja, słuchaj, słuchaj,
<laughs> Okej. Dobra, rozjechałeś gościa.
słuchaj, jaka akcja. Postrzeliłem gościa, znaczy się, wybie, wy, wybuchł mu magnum w ręce, postrzeliłem go w drugą rękę, zaczął ten, uciekać, no to postrzeliłem go w nogę, spadł z motoru. Jak ten zaczął uciekać, to podjechałem do, do motoru, sprawdziłem, czy jest sprawny, a potem pełnym gazem wjechałem w tego gościa.
Ale wyobrażasz sobie tą perwersję? To takie... Facet, no, nie śpieszy się, tak? Ranny, przerażony człowiek przed nim ucieka. A ten podjeżdża, sprawdza stan motoru, stan paliwa, stan oleju, sprawdza, czy działa rozrusznik, po czym tanecznym krokiem wsiada z powrotem do samochodu, odpala, gaz do dechy i rozjeżdża gościa wzdłuż szosy, zostawiając po nim długą, mokrą, czerwoną plamę na asfalcie.
A wiesz, co jest najlepsze, Rudy?
Okej.
Daję po klockach i zaczynam wycofywać w stronę tego motoru.
<laughs> Okej.
Ale serio, ja to robię, ja to robię.
Okej.
Pamiętaj, że dalej siedzę w wiosce.
No czekaj, ja tam przyjadę na motorze, udaję, że to jest jeden z tych gangsterów. Jak oni będą myśleli, że to motor, to ja wyskoczę, wyrzucę w nich tego motora. Jak ten motor będzie się jeszcze ślizgał w ich stronę i będzie już wystarczająco blisko, strzelę w bak, on wybuchnie i rozwalę wszystkich gości.
Ty jesteś naprawdę chory umysłem.
Ambitny plan.
No, ambitny, ale pewnie nie wyjdzie ci nawet w dwóch procentach.
Eee...
Rzuć sobie trudny test na spryt.
Ale za co?
Rzuć sobie trudny test na spryt.
Ale ja tego jeszcze nie robię, nie?
<laughs> Wiem, rzuć sobie trudny test na spryt.
Dobra.
Czy umiesz cofnąć tym gównem?
dwa, szesnaście, osiemnaście.
No, twój plan jest genialny.
Serio?
Tak.
Przekonałem się do tego.
Oczywiście, to jest genialny plan. No nie ma możliwości, żeby to się nie udało.
No, ale wiem, że nie...
E, owszem, jest wielka.
Cicho.
Borówa ma po prostu takiego pecha, że to jest porażka.
Przed, przed chwilą rzuciłem dwa razy pod rząd jedynki. Słuchaj, dobra, no to wracam się do tego. Mam pytanie, jest szansa, żebym zapakował tego motora na pakę?
E, tak.
No to pakuję tego motora.
Boruwa, zaśpiewam ci pewien tekst. Nic nie może przecież wiecznie trwać.
<laughs> Dobra, pakuję ten motor na pakę i jadę dalej. Znaczy się, wiesz, gaz do dechy, kółka buzują i sru.
Okej. E, Poliwus, szybkie pytanie, zanim cię rozłączyło, to e, co słyszałeś?
Nasrałeś do baku już?
Ostatnia rzecz.
Um, że trzymał Jakubka. To mnie nie rozłączyło, ja byłem cały czas to nagrywałem, nie?
Mhm, no, no, dobra. E, to słuchaj, e, no tak, trzyma, trzyma Jamesa i celuje w jego z głowę z pompki, grożąc, że z jego głowy zrobi nową farbę do pomalowania ścian.
Szczerze to bym coś krzyknął, <laughs> ale boję się, że mnie zauważą.
No prawdopodobieństwo, że jeżeli będziesz krzyczał z dachu, to na pewno od razu się kapną, że jesteś na dachu. Póki co raczej patrzą tak po, po terenie, przeczesują teren na parterze.
Zrób piskliwy dźwięk, zrób piskliwy dźwięk kobiety, może się zlitują.
Widzisz, że nie zauważyli ciebie.
<laughs> Ej, mogę takie coś, ej, mogę coś, nie wiem, wykorzystać ukształtowanie terenu, żeby odbiło się jakimś echem od góry albo coś?
Nie, to się nie da.
A, no to nic nie robię, no co mam zrobić?
No bo życie oskarży. No nie no.
Lepiej poświęcić księdza niż siebie, nie?
Mm, katolik jeden.
E, widzicie, że w tym w tej chwili, znaczy widzicie, KanuBan widzi, że w tej chwili wyciągają ze stacji benzynowej e, Jeffreya, tak?
Jestem agnostykiem. Moja postać jest. Tak.
Tak, Jeffreya wyciągają i pytają go.
Ale urwało się.
Jeffreya wyciągają i pytają go, e, gdzie jest jego partner. A Jeffrey tak patrzy, nie no, no facet sam był. Jesteś pewien, grubasie? No to, no nikogo więcej żem nie widział. Dobra, teraz sprawdzę, jak mu poszedł blef. Rzuciłem mu przed chwilą na to, czy się nie zesra ze strachu.
Kurde no.
I wytrzymał.
Ej, na Amtulo nie było.
O panie! <laughs> trzy i pięć! Po prostu blef chodzi gładko jak w masło. Oni przeładowują broń.
No szkoda katolika, kto mnie wyspowiada. Dobra.
Zabierają... On był mormonem. Zabierają kałacha.
A, no nieważne.
O.
I strzelają z pompki prosto w łeb Jamesa.
No dobra, na razie James. Super.
Zmienia się w takiego gigantycznego arbuza, który rozpryzgał się po ścianie na promieniu trzech metrów.
Splat.
Jest po prostu taki... Jakby ktoś rzucał balonami z farbą, tak?
No, dokładnie.
Paintball.
Tak jak wiesz, kawał, ile trzeba emo do pomalowania ściany, zależy jak mocno nim rzucisz.
No, no, ej, bal przepraszam. Szacunek dla paintballa. Paintball to nie są balony z farbą.
<laughs> To zależy, w jakiego grałeś. <laughs>
O. No dobra.
No. Co, co dalej?
No tak. Po czym się...
Nie no, ja tak wiesz, żeby, bo jednak lubiałem go nawet, więc tak wiesz. Mormoni się żegnają czy nie?
Chyba tak.
Dobra, no to też się żegnam, żeby wiesz, oddać mu chwałę i cześć.
Pomachaj mu na pożegnanie, przeżegnaj.
To znaczy wiesz, taką wiesz, że pamiętam o nim, nie? Że będę o nim pamiętał, o tak.
Goście wsiadają na motory i odjeżdżają.
Fuck yeah.